Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem House, witam was w Dishonored dwa, to znaczy w demie Dishonored, którego możecie sobie pobrać ze Steama. Ja tak ostatnio mam mm, jakieś takie, mm, nie wiem, jakąś taką czerpię przyjemność z pokazywania dem <laughs> i też Steam daje mi taką ofertę, że mogę sobie w te dema zagrać. Pokażę wam, to demo oferuje akurat do trzech misji pierwszych, więc całkiem sporo można w to pograć. Te misje są, są dosyć długie, nie wiem czy wiecie. E, więc tak, zaczniemy sobie grać kampanię. Ja tutaj sobie pograłem chwilę, do, dosłownie, żeby wszystko poustawiać i tak dalej. Um, Okej, weźmy sobie poziom średni. E, bez samouczka, chciałem tylko pokazać wszystko co i jak. I, i lecimy sobie tylko z fabułą. Nie będziemy tutaj <clears throat> się rozwodzić na żadne tematy. Miłego oglądania.
Dlaczego w ogóle obchodzimy rocznicę zabójstwa? Piętnaście lat temu, w samym środku epidemii, która niemal unicestwiła Dunwall, płatny morderca napadł na pałac, w którym się urodziłam i dźgnął moją matkę w serce. Następnym krokiem pracodawców skrytobójcy było zrobienie ze mnie pionka w ich grze o władzę. I udałoby im się to, gdyby mój ojciec Corvo Attano nie dopadł ich wszystkich i nie poszatkował tej konspiracji na kawałki. Czy teraz po tych wszystkich latach jestem władczynią, z której matka byłaby dumna? Stoimy w obliczu kolejnego kryzysu. Potwór, którego gazety nazwały zmorą korony, poluje na mych wrogów, pozorując swe zbrodnie na dzieło moje i mego ojca. Nie wiem, czy powinnam pożeglować na drugą stronę świata, czy też rozkazać ściąć wszystkich, którzy mnie otaczają.
Proszę uważać, wasza wysokość.
Nie podoba mi się perspektywa dzisiejszego ceremoniału.
To twój sygnet. Proszę, gotowe.
Dziękuję, Aleksji. Otwórzcie drzwi.
Chwała jej cesarskiej wysokości Emily Kaldwin.
Wierni poddani, los sprzysiągł się przeciw nam, lecz dziś oddamy cześć mej matce świętej pamięci Jessamine Kaldwin. Niech pozostanie w naszych sercach po wsze czasy.
Emily.
Jesteś zmęczony, ojcze.
Co roku mam nadzieję, że rocznica śmierci Jessamine będzie łatwiejsza do zniesienia, ale tak się nie dzieje.
Matka była lepszą cesarzową. Ja się do tego chyba nie nadaję.
Nadal się uczysz. Nie martw się tymi wszystkimi wichrzycielami, a zmorę korony w końcu też dopadniemy.
Mówią, że to ty nią jesteś. Że te zabójstwa to jakiś szalony sposób na to, by mnie chronić.
Nie, ktoś próbuje zrzucić na nas winę, biorąc na cel twoich wrogów.
Wiesz, chciałabym od tego wszystkiego uciec.
Przecież czasem to robisz. Myślisz, że nie wiem o twoich nocnych wycieczkach na dachy? Odwagi, ceremonia nie potrwa długo.
Cesarski obrońca i ojciec. Chyba powinnam była już dawno zakazać takiego połączenia.
Wasza wysokość, zanim przejdziemy do porządku dnia, odwiedził nas niespodziewany gość, Duke Serkonos.
Ramsey twierdzi, że Duke przybywa z wyjątkowymi prezentami.
Intrygujące.
Jego wielmożność Luca Abel, Duke Serkonos!
Mechaniczni żołnierze? Ha, niesamowite.
Co to ma być, Ramsey? Nie wydałem na coś takiego zgody.
Wielka cesarzowo i cesarski obrońco Corvo Attano, nasz drogi krajanie, Serkonos pragnie zaoferować w tym żałobnym dniu kondolencje i podarki, byście pamiętali o naszej nacji, wschodzącej gwieździe południowego horyzontu.
Dziękujemy, mości panie.
Wstrzymaj podziękowania, gdyż zaraz otrzymasz najwspanialszy z podarunków – rodzinę. Przedstawiam zaginioną siostrę Jessamine Kaldwin. Oto prawowita cesarzowa Delilah Kaldwin.
Niemożliwe.
Matka miała siostrę?
Ma droga siostrzenico, witaj.
Nie, to kłamstwo.
Mym ojcem był cesarz Juhorn Jacob Kaldwin, a Jessamine to moja młodsza siostra. W dniu jej śmierci nie byłam gotowa, by się wam ujawnić i zostałam zmuszona do opuszczenia Dunwall, ale teraz jestem w domu.
Jeśli jesteś siostrą mojej matki, możesz z nami pozostać jak długo zechcesz.
Mała jaskółeczko, ciężka od czarnych wspomnień, przybywam, by zdjąć z ciebie brzemię korony. Obietnica ojca wyszeptana w tajemnicy tyle lat temu, teraz oto się spełni.
Zważ na język. Emily Kaldwin jest córką cesarzowej Jessamine Kaldwin.
Cesarski obrońco, naiwnością było myśleć, że te morderstwa ujdą ci na sucho. Byłeś bezpieczny, chroniąc się w murach pałacu, ale z tym już koniec. Wysłuchajcie o to wszyscy. Powróciła prawowita cesarzowa.
Złóżcie hołd cesarzowej Delilah, pierwszej tego imienia. Aresztować Emily Kaldwin i jej ojca za zabójstwo zmory korony.
Co?
Twój miecz nie przeszyje mego serca.
Okej, oczywiście <clears throat> głupstwem byłoby grać jako Corvo, więc zagrajmy sobie jako Emily.
Zrobię twój odlew w chłodnym marmurze.
Nie!
Słodka dziewczynko, z czasem nauczysz się mnie kochać. Może któregoś dnia ujrzysz we mnie utraconą matkę, a tymczasem zapewnię ci bezpieczeństwo.
Zamknę Lady Emily w jej komnatach. Potem już w więzieniu w Coldridge będzie czekała na proces. Mój ojciec stracił wszystko, kiedy byłem dzieciakiem. Teraz noszę ten mundur i wysyłam dwudziestolatków na patrole po ogrodach różanych, zamiast pić piwo z kumplami z klubu strzeleckiego.
Kapitanie Ramsey, słyszałam krzyki. Lady Emily! Co się stało? A!
To już wszystko, kapitan Mayhew.
Nie!
I to jest ta broń cesarskiego obrońcy. Po co komu ostrze składane w pół? Wśród strażników Tower krąży legenda o ostatniej desce ratunku cesarzowej, ukrytym w twoich komnatach pokoju, w którym jest dość złota, by kupić wyspę. A ten pierścień jest uważany za jeden z dwóch istniejących kluczy.
Co, co się stało? Aleksji, sala tronowa. Ojciec! W pojedynkę niczego nie osiągnę. Muszę się stąd wydostać.
Okej, mam nadzieję, że wszystko jest dla was jasne. Zmora Korony znowu atakuje, znaczy znowu. Po raz kolejny Dunwall pada w sidła um,
Ramsey wie, co robi. Ten człowiek chwycił świat za habety.
po prostu kogoś, kto chce przejąć władzę
A teraz, gdy
w tym mieście. W procedurach chrztu okrętu. No, ja tego nie będę czytał i nie będę też specjalnie przedłużał. Jak chcecie, to możecie sobie spauzować i to wszystko. Hmm. Um, i to wszystko sobie przeczytać, tą całą historię.
Panorama. Tak dobrze ją znam. Ale mam wrażenie, jakby wszystko właśnie się zmieniło.
Okej, na dole sobie ludziki chodzą. Wszystko ładnie, pięknie, ale tędy nie przejdę. Okej, ja się w ogóle skradam cały czas. O.
Ci dranie pracują dla Ramseya i Duke'a Serkonos.
Okej, klucz do cesarskich komnat. Niestety nie mam. Ale tutaj widziałem jeszcze jakąś opcję. Otworzyć okno. Czy to coś mi zmieni? Tak, jestem po drugiej stronie tego czegoś.
Delilah jest chyba jakąś wiedźmą. Jak to możliwe?
Lady Emily, nic ci nie jest. Gdzie jest cesarski obrońca?
Rozpoczął się przewrót. Mój ojciec został uwięziony z braku lepszego określenia.
Musisz się wydostać z Tower. Przez ukryty pokój. Dzisiaj w dokach trafiłam na pewną kapitan. Szukała cesarskiego obrońcy. Odnajdź ją. Wydostań się z Dunwall.
Aleksji, przepraszam. Bywaj.
<clears throat> Okej. <clears throat> Wybaczcie. Mm. Znowu zaczynają się doki. To jest to samo, co było w poprzedniej,
Potrzebuję swojego sygnetu.
w pierwszej części właściwie. Um, zapominam eksplorować. To jest bardzo, bardzo ważne w tej grze. Chociaż ja będę tylko um, Podążał śladem. Dobra. Póki co nie będziemy ich zabijać. Ja wiem, że należy im się i tak dalej. Ale do licha ciężkiego to jest skradanka. Okej. I teraz tak, co ja mówiłem wcześniej? Mówiłem o dokach, że to było w poprzedniej części. Ale coś jeszcze mówiłem, musicie mi wybaczyć. Znacie mnie doskonale. Że jestem mistrzem w gubieniu wątku i tak dalej.
Zdrajcy.
Okej, gdzie by go tutaj zanieść? Jakieś bezpieczne miejsce. A może niech sobie tutaj siedzi.
Skoro zablokowaliśmy salę tronową, powinniśmy mieć aż nadto czasu. Po prostu tu czekajcie i powstrzymujcie każdego, kto nadejdzie. Wrócę, kiedy przeszukamy cesarskie komnaty, o ile tylko nie zatrzasnę się przypadkiem w tym przeklętym tajnym pokoju.
Będziemy pana kryć, jeżeli wróci ktoś z drużyny Duke'a. Ale się dzieje. Wszystko
Okej, zobaczmy wskazówki. Można zamknąć w azylu. Ciekawe. Jak to zrobić?
się zmienia.
Tak.
Dobra.
Cały porządek rzeczy ulega przebudowie.
Jak zgaduję, on ma ten cały sygnet, tak? I on tutaj będzie szedł chyba właśnie do tego azylu. Dobra, spróbujemy się gdzieś tutaj schować przed nim. On już tutaj idzie. Przy okazji, tutaj chyba nic nie ma, to jest jakaś pralnia, suszarnia. Whatever. No chodź tu, chodź, cwaniaczku.
Mortimer Ramsey. Chodź, cwaniaczku, do tego azylu.
Jak ten zamek działa?
Prośba o audiencję. Okej, dobra, jak wspomniałem wcześniej, możecie sobie...
A, sprytne. Może to projekt Sokołowa? Pierścień Emily, cesarska pieczęć. Oj, suka.
Okej.
Cesarzowa Emily. Tyle bogactw się marnowało na dziewuchę Coldwina.
Po szczurzej zarazie przespałam tu tak wiele nocy.
Okej.
Więcej tego nie wypuszczę z rąk. Muszę to mieć.
Dobra, no i mamy schronienie w azylu. Kościane amulety. To coś pamiętamy o tym, prawda? Zmora korony. Mhm.
To wszystko musi mieć związek ze zmorą korony, z Duke'iem i Delilą. Mam przeczucie, że mi się przydadzą.
Pewnie kiedyś tak, ale wątpię, żebym z tego korzystał. Natomiast lornetka? Lornetka. Co to? Co to? Aha, zamknij go w azylu. Tylko jak go zamknąć? On sobie teraz śpi.
Ten zamek zrobił Anton Sokołow. Dostałeś wreszcie, co chciałeś, Ramsey. Imperialny apartament na szczycie Dunwall Tower. Siedź grzecznie, póki tego wszystkiego nie wyjaśnimy, Ramsey.
O tak.
Nie
Um, wróć, wróć. Nie da się wrócić.
Żałuj sobie racji, wody ze studni, śpij z fortuną u boku.
O. Tak jest.
Te rezerwy nie pomogą w walce z Delilą, nawet jeśli byłby sposób, aby je przetransportować.
No nieźle. No to co, niech sobie tutaj mieszka sobie grzecznie, prawda? Z tymi wszystkimi złotami. Prawda? Masz tutaj jedzonko, kran nawet, świeża woda, możesz się umyć. O, mogę ci nawet... O. Nastawię ci budzik, prawda? A my spadamy.
Muszę się ukrywać, póki nie pojmę, o co tu chodzi. Powinnam się przedostać do doków.
Okej, bawimy się troszeczkę w Thiefa. Kradniemy sobie obrazy. Czy coś tutaj będzie ciekawego? Nie. No i co? Chyba opuszczamy to miejsce powoli. Czy coś tutaj jeszcze ciekawego? Chyba. Chyba nie. Toaleta się zamyka. Okej. Dunwall.
Muszę się wydostać z Dunwall.
Troszeczkę się pozmieniało, szczerze mówiąc, od pierwszej części. Widać, się to miasto rozrosło. Ciekawe, ile lat minęło w sumie. Emily była malutka. Ile ona to miała? dziesięć lat bodajże. A tutaj ma pewnie już z kolejne dziesięć. Na ulicę. Dobra, moi drodzy, będziemy sobie kończyć. Wyszliśmy z czego? Hmm, z zamku, nazwijmy to tak. Um, zapraszam was już teraz na kolejny odcinek, który się pojawi nie wiem kiedy. Być może jeszcze przed świętami, ale nie obiecuję. Postaram się naprawdę. E, tak czy inaczej, dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, oczywiście subskrybujcie.
Um, no i tyle. Dzięki, dzięki, że jesteście ze mną, że wspieracie i tak dalej. Ja to nagrywam dla siebie, ale i też dla was przede wszystkim.
Muszę się stąd wydostać. Powinnam porozmawiać z kapitanem tego okrętu.
O. Tego, tak? Swoją drogą fajny okręt. Dobra, tędy le- lepiej nie skakać. No dobra, tak czy inaczej porozmawiamy sobie z kapitanem tego okrętu już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, jeszcze raz zapraszam. Pa, pa.